To mama Milesa. Halo?
Panie Parker, mówi Rio Morales. Chciałam podziękować za załatwienie Milesowi pracy w domu Fist.
Nie ma za co. I proszę mi mówić Peter. Pan Parker to pewnie byłby ktoś bardziej poukładany niż ja.
Muszę powiedzieć, że miał wątpliwości. W końcu dałam mu wybór. Praca albo terapia. Potrzebuję tego, ale nie chcę się czuć jak ofiara. Nie lubię litości.
Rozumiem, jestem taki sam. Dam znać cioci May i przyjdę, kiedy będzie zaczynał.
Jeszcze raz dziękuję. To wiele dla nas znaczy.
Peter, zaraz kolejny test. Gdzie jesteś?
O, przepraszam! Autobus się zepsuł, a nie było taksówek. Będę najszybciej jak się da! Hej, przepraszam.
Dzień dobry, albo wieczór. Nieważne. Źle ustawione.
Doktor uwielbia te rzeczy. Używał ich na studiach doktoranckich do operacji na radioaktywnych izotopach. Mówił, że pomagają mu zachować pokorę. Co to jest, doktorze? Nie widziałem takiego materiału.
Uwierzyłbyś, że służy spawaniu? Zapewnia niezwykłą izolację magnetyczną i ogranicza zanieczyszczenie krzyżowe interfejsu i ramion.
Peter nabiera podejrzeń. Stara się z tym kryć, ale to widać. Widział skurcze, dostrzega, jak z dnia na dzień tracę koordynację ruchową. Cóż, jasne, że wie, sam chciałem genialnego asystenta, to teraz mam. Potrzebuję tylko czasu. Moja praca pomogłaby milionom. Ocaliłaby miliony. Także mnie. Potrzebuję tylko czasu. Sprawdź neurosensory, dobrze? Czas reakcji musi być krótszy.
Tak jest.
Spróbuj zejść poniżej 3 milisekund.
Dobra, zoptymalizujmy przekaźnik mocy. Nieźle. Okej, to co teraz? W obwodzie neurosensorycznym jest impedancja. Skończyłem.
Stosunek sygnału do szumu daleki od norm. Nowy procesor sygnałowy załatwi sprawę. Udało się, doktorze. 2,8 milisekundy.
Dobra robota, Peter.
Tak.
Chyba mamy sukces.
I to spektakularny! Pomóc panu?
Tak.
Doktorze, co się dzieje?
Tak bardzo to widać? Lekarze nazywają to chorobą neurodegeneracyjną. Najpewniej wywołał ją kontakt z toksynami za mojej beztroskiej młodości.
Przykro mi, mogę jakoś pomóc?
Już pomagasz. Najgorsze, że choroba dotyka tylko mięśni. Mózg w dalszym ciągu pracuje, ale nie ma na nic wpływu. Nikt inny o tym nie wie. Niech tak zostanie.
Oczywiście.
Gdybyś chciał poszukać pracy z większą przyszłością.
Nie, ja przyszedłem tu ze względu na to, co pan ma tutaj. A temu nic nie grozi. Zostaję.
A, Peter, zanim zapomnę. Czytałem fascynujący artykuł o możliwej przyszłości interfejsu neuronowego.
Zaraz spojrzę. Dziękuję.
Aby urządzenie działało, potrzebuje dwóch elementów. Pierwszy to nowy typ protezy. Modułowy system mikrokabli, zdolnych przyjąć dowolną, wybraną przez użytkownika formę. Drugi, i tu tkwi jego genialność, to interfejs neuronowy podłączony bezpośrednio do jądra podstawy. Wyzwolić potęgę mózgu. Niech umysł kieruje rzeczywistością. To znacznie więcej niż protetyka, Peter. Ten wynalazek uwolni nas wszystkich z okowów cielesności. Będziemy mogli urzeczywistniać fantazję, jak twój pajęczy przyjaciel.
Bezpośrednie podłączenie do jądra podstawy. Ciekawe, ale ryzykowne. Nie wiem, doktorze, potrzebna byłaby matryca z galu, żeby to działało. A i tak ryzyko urazu byłoby dość wysokie.
Gal, genialne! Nie martw się, opracujemy bezpieczną metodę.
Doktor jest bardzo chory. W tym tempie straci kontrolę nad funkcjami ruchowymi w ciągu roku. A jeśli nie będziemy ostrożni, implant w czaszce może jeszcze pogorszyć sprawę. Nawet zmienić mu osobowość. Musimy bardzo uważać.
Peter nabiera podejrzeń. Stara się z tym kryć, ale to widać. Widział skurcze, dostrzega, jak z dnia na dzień tracę koordynację ruchową. Cóż, jasne, że wie, sam chciałem genialnego asystenta, to teraz mam. Potrzebuję tylko czasu. Moja praca pomogłaby milionom. Ocaliłaby miliony. Także mnie. Potrzebuję tylko czasu.
Przepraszam, doktorze, moja ciotka napisała i...
Bez obaw, Peter. Sam chciałem sobie zrobić przerwę. Jak tylko sprawdzę dane telemetryczne.
Dzięki, wrócę za kilka godzin.
Raz jeszcze dziękuję, Peter. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
Szkoda, że nie powiedział pan wcześniej, doktorze.
Nie chciałem cię tym obarczać. Poza tym, mówiąc ci o swoim problemie, uczyniłem go bardziej realnym. Bałem się. Mój stan się pogarsza, ale traktuję to jak wyzwanie. Dodatkową motywację do działania.
Cześć, ciociu.
Co tam? Spóźnisz się?
Nie, właśnie jestem w drodze. Miles się odzywał?
Nie, ale jego matka twierdzi, że będzie.
Dobrze, niedługo będę. Na razie.
Ci z was, którzy późno kładą się spać, zapewne widzieli błyskające wczoraj w nocy na tratwie światła. Niestety, nie dlatego, że któryś z kryminalistów trafił na krzesło elektryczne. Nie. Najwyraźniej ktoś w więzieniu wpadł na pomysł, żeby tamtejszy recydywista znany jako Elektro zapłacił za swój pobyt zamiast podatników. Jako że jest on dobrym źródłem prądu, podłączono go do więziennej sieci. Okazało się, że Elektro nie chce współpracować i więzienie trzeba było ponownie przepiąć do sieci miejskiej. Szkoda, bo już miałem nadzieję, że wreszcie będę mógł korzystać z tostera i mikrofalówki naraz, bez wysadzania bezpieczników.